Witam Państwa w hodowli. Co tu chciałem powiedzieć? Na wstępie tego filmiku pozdrawiam Państwa serdecznie. No i oczywiście przyjechałem, tak jak obiecałem, dla Kamili z kanału po rośliny do Grześka. Grzesiek zaraz będzie ładował do wora i Kamilko, jutro Ci wysyłam. No i oczywiście, co chciałem powiedzieć, Grzesiek, nie śmiej się. Jak tu widzicie, 1300 litrów, pompa już jest zamówiona i będziemy robić sampa i Państwu oczywiście nagram wszystko. Także na razie, jak tu widzicie, są filtry włączone na powietrzacz. Sump jeszcze nie działa, ale jutro jadę po sampa i będziemy robić sampa i ten akwarium będzie już fajnie funkcjonował. Co tu jeszcze wam chciałem powiedzieć? No co? Jak widzicie, nic się tutaj już nie odkleiło. Jakście widzieli na poprzednim filmiku, wszystko jest w porządku. Postarałem się z Grześkiem oczywiście i zrobiliśmy do porządku. Jak widzicie, roślinki już posadzone. Wiadomo, że to musi się wyprostować. Każda roślina musi dojść do siebie. Także niedługo będziecie widzieli filmik z sampem, jak już wszystko pracuje. Także no jest gitara, jest gitara. Co chodzi właśnie o te stoliki, też będzie wystawione. Jak będziecie chcieli sobie zrobić jakiś konkretny stolik pod zamówienie, to będzie numer telefonu pod moim filmikiem do Grzegorza, a już resztę jakby oni już ogarną, nie? Także to wszystko załatwimy. No i cóż, na razie, no jak widzicie, tak jest jak jest. Najpierw musimy ten akwarium ogarnąć. 1300 plus sam to jest 1500. No i wszystko musi zacząć żyć w tym akwarium, nie? Rośliny się dopiero zaczynają podnosić. No i co? No i jeszcze Państwu pokażę, tu są jeszcze takie pasiaki skalarki do sprzedania Managapuru. I tu nawet te pasiaki dobrały się w parki, także Państwu pokażę. No a ten akwarium właśnie w ten sposób jeszcze pokażę Państwu.
Wiadomo, że to wszystko musi zacząć rosnąć. Tu Grzegorz już worki dla Ciebie, Kamila, przygotowuje. A tu te pasiaki pokażę. O, zobaczcie, jak przypływają do mnie. Jak ktoś będzie chciał, to może u Grzegorza sobie właśnie je zakupić. O, jak ładnie pływają, zobaczcie. Może tak rękę wezmę. O, wszystkie, jak widzicie, pasiaczki przypływają. Tak jeszcze z bliska Państwu nagram. Także wszystko musieliśmy zamawiać. Po resztę jedziemy autem. No i będziecie widzieć, no, jak to się wszystko rozrośnie. Tu od nikogo oczywiście nic nie jest odgapiane. Robimy po swojemu. Wiadomo, że jak tu będzie sam, to już będzie inaczej. Bo jak widzicie, do końca też wody nie mogliśmy dopuścić. A dlaczego? To już wam mówię. Dlatego, bo by wszystko wleciało <laughs> do sampa. Także ci, co mają sampa, to wiedzą, o co chodzi. No i tak to wszystko wygląda. Tu jednej osobie w komentarzach się od Grzegorza 500 podobała, to pokażę. No i tutaj chciałem właśnie też powiedzieć, zobaczcie, jak tutaj wszystko rośnie. Na końcu filmiku będzie parę ujęć z mojego akwarium. Akurat robiłem podmianę wody. No i postanowiłem, że dogram. Także na końcu filmiku będzie mój akwarium pokazany. A tu Wam pokażę z góry. Zobaczcie, jak to wszystko rośnie. To jest 500 litrów akwarium. I tutaj nic Grzegorz nie dodaje. Grzesiek, nic nie dodajesz, nie?
Nie, nic, tam akurat nic, wszystko rośnie bez żadnych dopalaczy.
Jest bez żadnych dopalaczy, bez niczego.
Tylko kulki gliniano-torfowe były dane.
No to wiadomo, kulki to...
Na początku były.
I zobacz, jak pięknie rośliny rosną. Nic nie trzeba wlewać.
dodawać. Po prostu jak zasadzicie roślinę, czekać. Tylko czekać. U mnie też pięknie rosną roślinki.
Cierpliwość.
No dokładnie, cierpliwość. Z początku jak mi nie chciały rosnąć, to wyjmowałem z akwarium i nie chcesz, to nie, nie rośnij. Ale tutaj też mech, zobaczcie. Już Grzegorzowi powiedziałem, żeby go ładnie podciął. Będzie ładnie wyglądał, będzie zdrowszy mech. Ale jak tu widzicie, wszystko jak w najlepszym porządku. Co chodzi o te akwaria, jak już będzie chodził sam, to oczywiście tu będzie woda RO. Filtry są odwróconej osmozy, także tylko zamontować, ale najpierw zrobimy sampa, później będziemy dolewać, mieszać z kranową, oczywiście RO i mierzyć parametry wody. Dobrze mówię, Grzegorz, nie?
Bardzo dobrze.
A rybki się odwdzięczą. Na razie są ryby w 330 litrach tamte. No i cóż, tu jeszcze Państwu pokażę. To będzie wszystko poselekcjonowane, żeby to miało ręce i nogi, żeby to miało wygląd. Na razie jest tak, jak jest. Naprawdę dużo pracy. Jeszcze te pasiaki pokazuję. Jak ktoś będzie zainteresowany, może dzwonić. I te pasiaki może Grzesiek sprzedać oczywiście. I tu są nawet, Grzesiek, parki dobrane, tak?
Jedna para.
Jedna para jest dobrana. Także składała mu ikrę, ale na grzałce. Dobrze mówię?
Tak.
Także tak to wszystko wygląda. Wiadomo, że wszystkiego naraz nie można zrobić. Każdy z Was wie, to wszystko kosztuje. No ale pompa już porządna. Ile tam jest tej pompy mocy, Grzegorz? Bo ja...
20 tysięcy litrów na godzinę.
O, 20 tysięcy litrów na godzinę pompa, także ogarnie ten akwarium. Media mamy wszystkie. Także będzie wszystko ok. Tu Grzegorz właśnie wyjmuje rośliny, zaraz pokażę. Zestaw dla koleżanki Kamili. Oczywiście pozdrawiamy Cię, Kamilko, z Grzegorzem.
Także tutaj jutro paczka leci do Ciebie. Tu jeszcze mieczyki, gupiki, tu mieczyki. Tu jeszcze może do Grzegorz z tych może kryptokoryn byśmy. Tak bo dałeś, nie?
No.
No tak, że... No dobra, cóż. Jeszcze na 500. Także nie trzeba żadnej filozofii, żeby rośliny rosły, tylko cierpliwości. Kulki torfowo-gliniane. A zobaczcie, tutaj jest sama tylko lawa. Nic poza tym. I zobaczcie, jak to wszystko rośnie mu. Lawa wulkaniczna. Jeszcze do 1300. Pozdrawiam serdecznie Państwa. Do następnego filmiku, jak już będzie oczywiście sam. A tutaj, jak widzicie, wszystko gra. Rozrośnie się, będzie naprawdę piękne akwarium już z rybami. Pozdrawiam, cześć wszystkim.